Moment, w którym ktoś musiał przejść dokładnie to samo, do czego wcześniej mnie zmuszał, naprawdę się wydarzył. Moja starsza siostra, Karolina, zawsze miała większy pokój, bo była tą tam odpowiedzialną. Gdy skończyłam szesnaście lat, błagałam rodziców o zamianę, bo jej pokój miał garderobę, własną łazienkę i wpadało tam słońce. Anka, jesteś za bałaganiarska na taki ładny pokój, mówiła Karolina, przewracając oczami. Może jak udowodnisz, że potrafisz utrzymać porządek. Mój pokój był właściwie jak komórka, z pękniętym oknem, które nie chciało się domykać. Zimą budziłam się z szronem na kołdrze. W pokoju Karoliny był kominek, którego nawet nie używała. Codziennie musiałam czekać pod jej łazienką, kiedy brała godzinne prysznice i suszyła włosy, a ja waliłam w drzwi, błagając, żeby dała mi chociaż umyć zęby. Gdy przychodzili do mnie znajomi, Karolina zamykała swój pokój i puszczała głośno muzykę, zmuszając mnie do przyjmowania gości w mojej klitce, gdzie ledwo mieściły się dwie osoby. To buduje charakter, mówiła rodzicom, kiedy się skarżyłam. Anka musi nauczyć się odpowiedzialności, zanim dostanie coś fajnego. Najgorsze było to, że jej pokój zawsze wyglądał jak po wybuchu. Ubrania wszędzie, spleśniałe talerze pod łóżkiem, kosmetyki porozrzucane po biurku. A mimo to, to ja byłam bałaganiarą. Karolina uwielbiała przypominać mi, że i tak odziedziczy ten większy pokój na stałe, kiedy się wyprowadzimy. Ty pewnie będziesz mieszkać w jakiejś kawalerce na zawsze. Ja jestem stworzona do lepszego życia. Na studia Karolina poszła na Uniwersytet Warszawski, bo chciała być blisko rodziny. Tłumaczenie, chciała dalej mieszkać w domu za darmo. Po obronie wróciła do swojego ukochanego pokoju i nigdy się nie wyprowadziła. Ja dostałam pełne stypendium na Politechnikę w Gdańsku, studiowałam informatykę i jednocześnie pracowałam na trzech dorywczych etatach. Karolina dzwoniła do o mnie z płaczem, żaląc się na dramy w pracy w sklepie odzieżowym, kiedy ja zarywałam nocki nad kodem. Kiedy wracasz? Brakuje mi kogoś do pogadania. Buduję swoją karierę. Uciekasz od rodziny. Po studiach dostałam pracę jako programistka w dużej firmie I T w Krakowie. Startowałam od osiemnastu tysięcy złotych miesięcznie, w trzy lata dwa razy awansowałam. Karolina tułała się między Zarą, kawiarnią, a potem wkręciła się w jakąś piramidę finansową z olejkami eterycznymi, przez co wpadła w dług na dwadzieścia tysięcy tytułów. Wciąż mieszkała w naszym dawnym domu, w tym samym dziecięcym pokoju, mając dwadzieścia osiem lat, teraz z wyblakłymi plakatami boys bandów i skrzypiącym łóżkiem jednoosobowym. Miesiąc temu kupiłam swój pierwszy dom pod Krakowem. Cztery sypialnie, trzy łazienki i główna sypialnia z garderobą większą niż cała kuchnia rodziców. Łazienka ma deszczownicę, wannę i podgrzewane podłogi. Karolina zadzwoniła tego samego dnia, gdy wrzuciłam zdjęcia na Instagram. Anka, gratulacje, jestem z ciebie taka dumna, powiedziała słodkim tonem, który zawsze oznaczał, że czegoś chce. Dzięki, Karolina. A co tam? No właśnie, tydzień temu straciłam pracę w butiku, jest ciężko. Mama wspominała, że masz teraz mnóstwo miejsca. Pomyślałam, że mogłabym u ciebie zamieszkać na kilka miesięcy. Byłoby jak dawniej, jak byłyśmy dziećmi. Ironia była zbyt piękna. Oczywiście, możesz się zatrzymać. Pokój gościnny na końcu korytarza jest wolny. Ma łóżko jednoosobowe i dzieli łazienkę z biurem. A sypialnia główna? Spytała. Jest taka duża. Mogłybyśmy się nią podzielić jak kiedyś. Pamiętasz nasze nocne pogaduchy? Omal nie zakrztusiłam się kawą. Karolina, jesteś za bałaganiarska na taki ładny pokój. Może jak udowodnisz, że potrafisz utrzymać porządek. Zapadła cisza na dziesięć sekund. Anka, to nie fair. Jestem twoją siostrą. To buduje charakter, dodałam słodko. Musisz się nauczyć odpowiedzialności, zanim dostaniesz coś fajnego. Serio? Powtarzasz mi moje własne słowa? Tylko dbam o ciebie. Pokój gościnny ma świetny charakter. Bardzo przytulny, buduje odporność. Rozłączyła się. Dwie godziny później zadzwoniła mama. Anka, Karolina płacze. Mówi, że jesteś dla niej okrutna. Okrutna? Zaoferowałam jej dach nad głową. Daję jej dokładnie takie samo wsparcie, jakie ja od niej miałam przez osiemnaście lat. Karolina w końcu wróciła do rodziców, ale do mojego starego małego pokoju, bo jej dawny został przerobiony na pokój do rękodzieła mamy. Tydzień temu wrzuciła na Facebooka post z pytaniem, czy ktoś nie wie o jakiejś pracy. Skomentowałam. Spróbowałaś kiedyś zbudować